Jeśli nie, nie ma już na co czekać. Ruszymy z robotą bez względu na okoliczności, bo po to zostaliśmy wybrani. Będziemy przedkładać gotowe już projekty ustaw, ale jeśli trzeba, będziemy rządzić i podejmować decyzje także przy próbującym blokować dobre zmiany prezydencie. Doświadczenie już mamy.
Rano Karol Nawrocki oficjalnie wygrywa wybory prezydenckie, a wieczorem premier Donald Tusk de facto mu grozi. Co z tego wyniknie? Na pewno nic dobrego. O tym w najnowszym wideokomentarzu. Karol Gac. Zapraszam. Na początku jednak serdeczne podziękowania dla Państwa za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że komentujecie moje materiały, za to, że dajecie łapki w górę, bo to wszystko pozwala się mu rozwijać. Bardzo za to dziękuję, bo wspólnie tworzymy tu konserwatywną przystań na polskim YouTubie. Im więcej takich miejsc, tym lepiej dla nas wszystkich, dlatego jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście mojego kanału, to pokornie o to proszę. Pamiętajcie też o komentarzu i o łapce w górę. Dziękuję. Wczoraj wieczorem premier Donald Tusk wygłosił oświadczenie do mediów, takie pseudo-orędzie, w którym po raz pierwszy zabrał głos po wynikach wyborów prezydenckich, po tych oficjalnych wynikach wyborów prezydenckich. Wcześniej Karolowi Nawrockiemu złożyli gratulacje przywódcy europejscy, światowi. Gratulacje cały czas spływają. Pogratulował już Karolowi Nawrockiemu również prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump. Wczoraj pogratulowała mu też szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen. Słowem pogratulowało mu wielu, ale nie premier Donald Tusk, który pogratulował wyłącznie wyborcom Karola Nawrockiego. Pogratulował też przegranemu Rafała, Rafałowi Trzaskowskiemu, ale nie pogratulował prezydentowi elektowi. Powiedzieć, że to małe i niskie, to nic nie powiedzieć. Ale z drugiej strony, czego się można było spodziewać po Donaldzie Tusku? Już to pokazuje, jak będzie wyglądać kohabitacja. Już to pokazuje, jak będą wyglądać relacje premiera i prezydenta. Bo jeżeli teraz Państwo usłyszą, że prezydent elekt dąży do eskalacji, że to z winy prezydenta elekta te relacje mogą wyglądać tak, jak mogą, no to miejcie w pamięci, że to premier Donald Tusk de facto wypowiedział wojnę prezydentowi elektowi. Tak jak wcześniej wypowiedział ją prezydentowi Andrzejowi Dudzie. O tym też warto pamiętać. Bo teraz narracja Koalicji Obywatelskiej jest taka, że prezydent Andrzej Duda jest hamulcowym, to z jego winy nic się nie udaje i to generalnie prezydent Andrzej Duda sprawia, że wszystko jest zablokowane. Otóż nie. Była przestrzeń, by porozumieć się z prezydentem Andrzejem Dudą po wygranych, po przejęciu władzy przez koalicję Donalda Tuska, ale Donaldowi Tuskowi na tym nie zależało. Zależało mu jednak na tym, by wzniecić wojnę z prezydentem Andrzejem Dudą i to się udało. I tego mamy efekty. Po półtora roku właściwie wzajemnego blokowania się Wydaje się, że dużo więcej na tym stracił premier Donald Tusk i jego obóz, a nie prezydent Andrzej Duda. Ale wracamy do wystąpienia premiera Donalda Tuska, bo zapowiedział w nim kilka interesujących kwestii. Po pierwsze, to co już powiedziałem, gratulacje dla wyborców Karola Nawrockiego, ale nie dla samego Karola Nawrockiego, ale jednocześnie premier uznał wyniki wyborów. I to jest wiadomość dobra. To jest wiadomość dobra, ponieważ oddala nas, przynajmniej deklaratywnie, od wariantu ulicznego, czy też próby podważania, czy też unieważnienia wyborów z jakichkolwiek powodów. Bo przez ostatnie miesiące równolegle budowano grunt pod taki scenariusz. Najwyraźniej premier Donald Tusk otrzymał sygnał między innymi z Brukseli czy ze Stanów Zjednoczonych, bo Ursula von der Leyen pogratulowała Karolowi Nawrockiemu bardzo szybko i można to odebrać jako sygnał wysłany w kierunku premiera Donalda Tuska, by nie ważył się teraz próbować unieważnić czy podważyć wynik wyborczy. Polacy przemówili, wygrał wybory prezydenckie Karol Nawrocki różnicą trzystu siedemdziesięciu tysięcy głosów, choć oczywiście o dwudziestej pierwszej w niedzielę w euforii był Rafał Trzaskowski i jego sztab. Ale jak to zwykle bywa, rzeczywistość lubi płatać figle. Premier Donald Tusk powiedział też, zapowiedział też złożenie wniosku o wotum zaufania dla swojego rządu. To jest ucieczka do przodu. Premier będzie chciał pokazać, że ma większość w Sejmie, że jego koalicja jest trwała i stabilna. Ale to tylko pozory. Premier w ten sposób kupuje sobie czas, bo po takim wniosku będzie miał spokój przez kilka miesięcy. De facto stawia też swoich koalicjantów pod ścianą, wymuszając na nich to, by zagłosowali za takim wotum. Najlepiej o tym świadczy wypowiedź marszałka Sejmu Szymona Hołowni, który był pytany przez dziennikarzy o te nieoficjalne jeszcze wcześniej informacje, że taki wniosek Donald Tusk zapowie. Marszałek Sejmu się obruszył, że to jest skandal, że o takich rzeczach dowiaduje się od dziennikarza, a nie od premiera rządu i że być może Polska dwa tysiące pięćdziesiąt wstrzyma się w takim razie od głosu. Potem już emocje tonował, potem już tonował swoje wypowiedzi, bo oczywiście Polska dwa tysiące pięćdziesiąt nie wstrzyma się od głosów. Ta koalicja przetrwa w tym głosowaniu, ta koalicja będzie miała większość. Po co więc to robi Donald Tusk? Po to, by uciec od problemów wewnętrznych, bo coraz więcej głosów niezadowolenia słychać w Platformie, z tego jak wygląda kampania Rafała Trzaskowskiego, ale również wewnątrz koalicji, bo zaczęły się pojawiać głosy wewnątrz koalicji, zwłaszcza w Polskim Stronnictwie Ludowym, że być może Donald Tusk nie powinien być dłużej premierem, że być może należałoby coś zmienić, być może powinno dojść do jakiejś korekty. To więc jest odpowiedź Donalda Tuska, który przymusza w ten sposób swoich koalicjantów do tego, by zagłosowali za wotum zaufania dla jego, czyli ich rządu. I to wotum oczywiście będzie. Równolegle Jarosław Kaczyński także idzie za ciosem i zapowiada chęć stworzenia, czy próbę stworzenia rządu technicznego, apolitycznego, złożonego wyłącznie z ekspertów. Jarosław Kaczyński podczas swojego wystąpienia zaadresował, wystosował zaproszenie do wszystkich sił politycznych, by wspólnie porozmawiać i spróbować stworzyć taki rząd. To też ma pokazać słabość rządu Donalda Tuska i to, że nie cieszy się on poparciem większości Polaków. Oczywiście ten plan jest skazany na niepowodzenie, bo trudno sobie wyobrazić w tym momencie przynajmniej, że nagle ta większość miałaby upaść, ale będzie to temat, będzie o czym rozmawiać. Co jeszcze mówi Donald Tusk w swoim wystąpieniu? Rzeczy śmieszne, bo nagle teraz Donald Tusk po półtora roku rządów mówi, że weźmiemy się ostro do roboty. Można z uśmiechem powiedzieć, że Karol Nawrocki właśnie spełnił swoją pierwszą zapowiedź, bo w kampanii wyborczej mówił o tym, że pogoni ten rząd do roboty. Karol Nawrocki zostaje prezydentem elektem, a jeszcze tego samego dnia wieczorem Donald Tusk mówi o tym, że no teraz to już rząd się musi wziąć do roboty. To oczywiście komentarz z uśmiechem, bo na poważnie jest to żenujące, że premier rządu, lider większości w Sejmie po półtora roku rządów mówi, że no teraz to już na pewno się weźmiemy do roboty, teraz to już musimy. Ale najważniejszy jest ten element, który usłyszeli Państwo na początku, czyli de facto wypowiedzenie prezydentowi elektowi, prezydentowi Karolowi Nawrockiemu wojny, bo Donald Tusk między słowami mówi o tym, że oczywiście trudno z góry przesądzać, jaka będzie postawa prezydenta Karola Nawrockiego, choć można się spodziewać, że prezydent Nawrocki będzie tutaj stanowczy, tak jak deklarował to w kampanii wyborczej, ale jednocześnie Donald Tusk zapowiada o tym, że niezależnie od tego, nawet jeżeli prezydent będzie przeszkadzał, to my będziemy rządzić, bo mamy już w tym doświadczenie. Czyli między słowami premier mówi, będziemy znów stosować prawo tak, jak je rozumiemy, będziemy iść na wojnę i zobaczymy, dokąd nas to zaprowadzi. Na razie na tym więcej tracił obóz rządzący, co akurat jest wiadomością dobrą. Nie spodziewam się, żeby Karol Nawrocki nagle był koncyliacyjny wobec premiera Donalda Tuska, a wręcz przeciwnie, spodziewam się, że będzie dużo bardziej stanowczy, asertywny i zdeterminowany niż prezydent Andrzej Duda, przynajmniej w wielu różnych kwestiach. Nie wykluczam oczywiście również płaszczyzn porozumienia. Zresztą trzeba też pamiętać, że ta narracja o tym, że prezydent Andrzej Duda był hamulcowym i wetował, jest absolutnie nieprawdziwa. To jest kłamstwo. Prezydent Andrzej Duda podpisał multum ustaw wychodzących z parlamentu obecnej większości. To, że wielu z tych ustaw, wiele z tych ustaw nie trafiło na biurko prezydenta Andrzeja Dudy, to jest wyłącznie słabość koalicji i to strukturalna, bo koalicjanci nie potrafili się po prostu porozumieć i projekty przepadały albo w komisjach, albo na sali sejmowej, tak jak chociażby projekt dotyczący aborcji. Jedno jest pewne, będzie bardzo ciekawie, będzie bardzo dynamicznie i już widać, że będzie bardzo burzliwie. Przede wszystkim z winy Donalda Tuska. Na koniec prośba do Państwa o komentarz. Proszę pisać, proszę komentować. E, Proszę powiedzieć, co Państwo na to wszystko. Karol Gac, kłaniam się nisko.